Nie zdałeś sobie z tego sprawy od razu. To działo się stopniowo. Najpierw zacząłeś ważyć słowa, potem zacząłeś ukrywać emocje. Jeszcze później przestałeś mówić o marzeniach, a na końcu przestałeś patrzeć na siebie w lustro z prawdą. Zacząłeś się kurczyć. Nie po to, by stać się lepszym, nie by się rozwijać, ale by się zmieścić, aby nie zajmować za dużo miejsca, aby nie przelewać się, aby nie przerażać, aby nie wydawać się trudnym. To w milczącym rytmie, niemal niedostrzegalnym, zacząłeś stawać się mniej. I to nie było przypadkiem. Nie chciałeś stracić miłości, nie chciałeś być porzucony, nie chciałeś wydawać się kruchym, wymagającym, intensywnym. Myślałeś, że będąc mniej zostaniesz bardziej zaakceptowany, bardziej lubiany, bardziej pożądany, bardziej bezpieczny. Ale to nie to się wydarzyło. To, co się wydarzyło, to, że w wysiłku, by być akceptowanym, odrzuciłeś siebie. W strachu przed byciem porzuconym zacząłeś się porzucać. W panice przed byciem za dużo zacząłeś się zmniejszać, aż stałeś się prawie niczym. I to w tym prawie nic mieszka cicha rozpacz, bo nadal tam jesteś, ale prawie się nie widzisz, prawie się nie słyszysz, prawie nie żyjesz. Stałeś się mało. I co najokrutniejsze, nikt nie poprosił cię o to wprost. Nikt nie spojrzał ci w oczy i nie powiedział: zredukuj to, kim jesteś, żebym czuł się komfortowo. Ale dokładnie to twoje ciało odczuwało. Dokładnie to twój instynkt wyczuł. To była ta subtelna percepcja, która zakorzeniła się w tobie, że miłość to milczenie, że relacja to ustępowanie wszystkiego, że bycie kochanym wymaga bycia wygodnym. I teraz pytasz siebie, gdzie podziała się twoja najżywsza wersja? Ta, która głośno się śmiała, która wysoko marzyła, która wierzyła, która nie prosiła o pozwolenie, by istnieć. Ona nadal tam jest, ale jest zastraszona, schowana za mnóstwem muszę być łatwy, muszę być miły, muszę być akceptowalny. Zauważasz, co to z tobą zrobiło? Przekształciło miłość w negocjacje, uczucie w wysiłek, związek w jednostronną ofiarę. Przestałeś być cały, aby być funkcjonalnym. I to nie jest miłość. Nigdy nią nie była. Prawdziwa miłość nie wymaga, abyś zniknął. Jeśli to już ci się zdarzyło, napisz: potrzebowałem to usłyszeć, bo prawdziwa miłość chce twojej całkowitej obecności. Nie chce, abyś był mniejszy, by zmieścić się w przestrzeni drugiego. Rozszerza przestrzeń, abyś mógł zakwitnąć w swoim pełnym rozmiarze. Ale aby to dostrzec, musisz się zatrzymać.
Zatrzymać się w ciągłym dostosowywaniu. Zatrzymać się w akceptowaniu minimum. Zatrzymać się w mówieniu wszystko w porządku, gdy wyraźnie nie jest. Musisz odzyskać swoje miejsce. Bo nie urodziłeś się, aby być łatwy do zniesienia. Urodziłeś się, aby być prawdziwy. A prawdziwi ludzie są niewygodni. Wyzwania trzęsą strukturami, ale także wyzwalają, łączą, uzdrawiają. I wiesz, w głębi duszy zawsze to wiedziałeś. Miłość, która wymaga, abyś milczał, to nie miłość, to kontrola, to zależność, to strach masquerading jako więź. Więc dlaczego nadal upierasz się, aby dostosować się do innych? Dlaczego wciąż tolerujesz ciągły dyskomfort udawania, że jesteś mniej niż czujesz, niż myślisz, niż jesteś? Przestałeś prosić, przestałeś pokazywać, przestałeś być i to wszystko, aby nie przeszkadzać. Ale nikt ci nie powiedział, że miłość, która jest tego warta, rzeczywiście przeszkadza. Zmusi cię do wzrostu. Zmusi cię do zmierzenia się z cieniami. Postawi cię twarzą w twarz z twoją prawdą. I to przeraża, ale także uzdrawia. Zauważasz? Zauważasz, że stałeś się za mało, nie wtedy, gdy ktoś inny ci to mówi. Lecz kiedy zaczynasz chodzić z lękiem, kiedy zbyt długo myślisz przed odpowiedzią, kiedy czujesz zbyt wiele i wszystko dusisz w sobie, to w tym ciszy twoja dusza krzyczy. I krzyczy od dłuższego czasu. Wiesz, czujesz. I być może dlatego teraz to czytasz, ponieważ dotarłeś do granicy, by znieść życie jako zbyt mało. Dotarłeś do punktu nasycenia własnego zaprzeczenia i nikt cię nie przygotował do tego, do spojrzenia w lustro i powiedzenia zdradziłem siebie. Ale tak właśnie zaczyna się, tak pojawia się uzdrowienie. W brutalnym dyskomforcie dostrzegania, że zgubiłeś samego siebie. Czujesz to w gardle, w klatce piersiowej, w oczach, które są ciężkie, w ciele, które próbuje podążać, ale żyje w chronicznym zmęczeniu emocjonalnym. To nie tylko smutek, to abstynencja od samego siebie. Musisz wrócić. Wrócić do swojej prawdy, wrócić do swojej odwagi, wrócić do swojego wewnętrznego hałasu. Bo jeśli jest coś, co życie pokazuje ci teraz z siłą, to koniec z kurczeniem się. Koniec z próbami wpasowania się tam, gdzie twój duch nie może oddychać. Koniec z błaganiem o miłość w milczeniu. Nie stworzono cię, aby być wygodnym. Stworzono cię, aby być całkowicie dostrzegalnym. Musisz przypomnieć sobie, kim byłeś, zanim zacząłeś się kurczyć, aby być kochanym. Jeśli to ma dla ciebie sens, napisz tak poniżej, bo prawda jest taka. Zawsze byłeś za duży, aby zmieścić się w wąskich sercach, ale o tym zapomniałeś. A teraz, za każdym razem, gdy próbujesz się wpasować, Ciszej krwawisz. I nikt tego nie zauważa, bo przywykłeś do ukrywania się, ale ten ból to jest twój krzyk, to nie koniec. To początek, początek powrotu do domu, do wewnątrz, do siebie. Czy zdajesz sobie sprawę, co sprawiło, że stałeś się niewielki? To nie były inne osoby. To był strach. Strach przed porzuceniem, przed odrzuceniem, przed osądzeniem za bycie intensywnym, głębokim, szczerym. Ale teraz albo nadal się wygaszasz, albo zaczynasz na nowo się zapalać. I tak, niektórzy będą się niepokoić, odstąpią, powiedzą, że się zmieniłeś, ale prawda jest taka, że ty tylko wróciłeś. Wróciłeś, aby dostrzec swoją wartość. Wróciłeś, aby poczuć swoją obecność. Wróciłeś, aby zająć przestrzeń, która zawsze była twoja. Nie jesteś za dużo. Świat, w którym mówiono ci, abyś się zmieścił, jest za mały. A teraz albo decydujesz się zagubić, aby utrzymać tych, którzy cię nie dostrzegają, albo wybierasz ponowne odnalezienie siebie, nawet jeśli to boli. Co wybierzesz? Może w tym właśnie momencie siedzisz w cichym pokoju, patrzysz w pustkę i próbujesz zrozumieć, gdzie się zgubiłeś. Ale właściwe pytanie nie brzmi kiedy, brzmi dlaczego. Dlaczego zaakceptowałeś tak mało? Dlaczego przestałeś stawiać siebie na pierwszym miejscu? Dlaczego zacząłeś wierzyć, że jeśli będziesz cały, nikt nie zostanie? Wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej okrutne? To jest tak, że w pewnym momencie ktoś cię nauczył, słowami lub przez nieobecność, że miłość to coś, na co zasługujesz, że uczucia są nagrodą dla tych, którzy się dobrze zachowują, że bycie sobą jest zbyt niebezpieczne, a ta zasiana siewka stała się lasem autoopuszczenia. Dorastałeś, pragnąc być akceptowany, ale stałeś się specjalistą od porzucania samego siebie i to nie była twoja wina, to był instynkt, to była emocjonalna walka o przetrwanie. Ale teraz, teraz gdy to dostrzegasz, musisz coś z tym zrobić, bo kiedy raz już to dostrzegasz, nie możesz udawać, że tego nie widziałeś. Zaczynasz dostrzegać wymuszone milczenia, bóle i ustępstwa, nieodpowiadające wiadomości, unikane rozmowy, wypierane pragnienia i dostrzegasz niewidzialny koszt, który płacisz, aby podtrzymywać więzi, które cię nie wspierają. Zwinąłeś się tak bardzo, że zapomniałeś, jak to było się rozwijać. Zapomniałeś dźwięku własnego śmiechu. Zapomniałeś uczucia bycia wolnym we własnej skórze. Czujesz to, prawda? Tę tęsknotę za samym sobą. Za tym ty, które istniało przed poczuciem winy, lękiem i potrzebą akceptacji. Za tym ty, które nie przepraszało za uczucia, które nie myślało tysiąc razy, zanim coś powiedziało, które się nie pytało, czy przesadzam? To ty wciąż tam jest, tylko schowane pod latami emocjonalnej represji, pod źle przeżytymi historiami, Pod miłościami w połowie. Dostosowywałeś się do kawałków i zapomniałeś, że urodziłeś się cały. Ale teraz czas, aby wrócić. A kiedy mówię o powrocie, to nie jest powrót do idealizowanej przeszłości. To powrót do twojej istoty, do twojego czucia, do twojego ciała, do twojego centrum. To przypomnienie, że jeśli ktoś kocha cię tylko wtedy, gdy milczysz, to nie jest miłość, to kontrola. Jeśli ktoś toleruje cię tylko wtedy, gdy nie wyrażasz bólu, to nie jest partnerstwo, to wygoda. Jeśli ktoś chce cię tylko wtedy, gdy jesteś lekki, uśmiechnięty, ułożony, to nie jest połączenie, to konsumpcja. A ty nie jesteś tutaj, żeby być konsumowanym. Jesteś tutaj, aby żyć, aby poruszać się z prawdą, aby kochać z obecnością, aby zajmować swoje przestrzenie. Czy dostrzegasz, jak bardzo się zdradziłeś, starając się zasługiwać na okruchy? Czy zdajesz sobie sprawę, ile kosztowało cię milczenie, by nie wydawać się słabym? Czy dostrzegasz, jak bolało udawanie, że wszystko jest w porządku, tylko po to, by nie być problemem? Teraz weź oddech, bo dostrzeganie tego wszystkiego boli, ale również wyzwala. Nie musisz się więcej ukrywać, ani tak bardzo się tłumaczyć, ani dostosowywać do struktur, które miażdżą twoją duszę. Musisz tylko pozwolić sobie, pozwolić istnieć, pozwolić czuć, pozwolić mówić, pozwolić na błąd, bez poczucia winy. Jesteś człowiekiem, a nie projektem perfekcji uformowanym przez oczekiwania innych. Dostrzegasz, że w głębi duszy zawsze to wiedziałeś? Zawsze czułeś, że coś jest nie tak, ale nie umiałeś tego nazwać. Teraz już wiesz, stawałeś się mały, bo starałeś się być wystarczający dla kogoś, kto nigdy nie miał miejsca na kogoś całego. Ale to, czego teraz potrzebujesz, to nie przypodobanie się. To uhonorowanie siebie. Uhonorowanie się, aż zacznie boleć. Uhonorowanie się, aż zaczniesz się oddalać. Uhonorowanie się, aż zostanie tylko ten, kto naprawdę cię dostrzega. Bo to, co cię dzisiaj trzyma, to nie miłość. To przywiązanie do wersji siebie, która nauczyła się akceptować okruchy. Ale nie jesteś tym, nigdy nie byłeś. Czy czujesz to echo wewnątrz siebie? Ten nowy hałas, ten dyskomfort, który przychodzi z jasnością? To początek twojego wyzwolenia, bo są rzeczy, które dostrzegamy, gdy już nie dajemy rady udawać. I być może to jest twój punkt przełomu. Być może dzisiaj to dzień, w którym decydujesz, nigdy więcej nie porzucę siebie, aby być kochanym.
A ta decyzja to wszystko, czego potrzebujesz, aby zacząć się odbudowywać. Stopniowo, z lękiem, tak, ale z odwagą. Bo odwaga to nie brak strachu, to ruch mimo niego. Dostrzegasz? Ten dyskomfort, który czujesz, to twoja dusza próbuje przypomnieć sobie, kim jesteś. A kim jesteś, nie mieści się w płytkich ramach. Zostałeś stworzony, aby czuć głęboko, aby kochać głęboko, aby być głęboko. Nie jesteś za dużo. Jesteś po prostu zbyt głęboki dla tych, którzy tylko zanurzają się płytko. I to w porządku. Nie musisz już więcej starać się być lekki, aby nikogo nie niepokoić. Kto cię kocha, uniesie twój ciężar. Kto cię widzi, przyjmuje twoją intensywność. Kto cię zasługuje, powiększa cię. Zauważyłeś, że stałeś się mniej. Teraz czas znów stać się całym sobą. Nie od razu, ale za każdym razem, gdy podejmujesz decyzję. Za każdym nie, którego nigdy nie miałeś odwagi powiedzieć. Za każdym tak, które połknąłeś ze strachu, by nie wydawać się słabym. Z każdym krokiem wracasz do siebie, a świat nie zrozumie cię od razu. Będzie się dziwił, będzie cię pytał, powie, że się zmieniłeś, ale ty się nie zmieniłeś. Po prostu przestałeś siebie oszukiwać. Czy zauważasz to? Więc zacznij teraz z jednym zdaniem, jednym gestem, jednym limitem, jedną łzą, którą zawsze powstrzymywałeś. Puść to i obserwuj, bo kiedy przestajesz się chować, życie przestaje cię ignorować. A co jeśli powiem ci, że twój ból ma imię? I że to nie jest przesada ani dramat, to tylko rezultat długiego czasu, w którym próbowałeś wpasować się tam, gdzie twoja dusza dławi się. Czy pamiętasz pierwszy raz, gdy poczułeś, że musisz być mniej, mniej wrażliwy, mniej intensywny, mniej prawdziwy? Możliwe, że było to z kimś, kogo kochałeś, może w domu, może w zimnym milczeniu, w żarcie z jadem, w spojrzeniu, które mówiło, no w ten sposób nie nadajesz się. I w to uwierzyłeś. Uwierzysz, że musisz się zmienić, aby zasłużyć, że musisz zamilknąć, aby przetrwać. I tak zacząłeś znikać ze sceny, krok po kroku, aż stałeś się prawie epizodycznym aktorem w swojej własnej historii. To nie tak, że się zgubiłeś, to tak, że zacząłeś rezygnować. Z siebie, z pragnień, z słów, z blasku w oczach. Zawsze odkładałeś siebie na później, aż później nigdy nie nadeszło i stałeś się tym, co zostało. Ale oto prawda, której może nikt nigdy ci nie powiedział z taką jasnością. Nie musisz tego akceptować jako przeznaczenia. Możesz wrócić. Musisz wrócić. Nieważne, jak długo byłeś daleko od siebie.
Ponowne połączenie zaczyna się w momencie, gdy decydujesz, że bolało już za długo. Możliwe, że teraz czytasz to z guzem w gardle. Może masz ochotę płakać. Możesz odczuwać, jak ciało drży, jakby coś wewnątrz budziło się po latach w śpiączce. Czujesz to, ten subtelny drżenie? To twoja esencja próbuje wynurzyć się na powierzchnię. Nigdy nie byłeś słaby, pragnąc miłości. Nigdy nie było źle pragnąć przyjęcia. Nigdy nie było za dużo być całym. Błędny jest system, który nauczył cię, że akceptacja wymaga zostawienia kawałków siebie po drodze. Ale nie musisz już postępować według tego wzoru. Możesz to teraz przerwać nie z gniewem, ale ze świadomością. Czy dostrzegasz? Twoja siła nigdy nie polegała na znoszeniu wszystkiego w milczeniu. Twoja siła polega na uznaniu, jak bardzo to bolało i mimo to wybraniu życia w sposób prawdziwy. Bo tak, to jest wybór i będzie kosztować. Będzie kosztować niektóre osoby. Będzie kosztować stare wersje ciebie. Będzie kosztować komfort iluzji, ale przyniesie ci spokój. Przywróci dźwięk twojego własnego głosu. Przywróci ci obecność, pewny wzrok, postawę, która nie prosi o przebaczenie za istnienie. A kiedy to odzyskasz, wszystko zacznie się zmieniać. Relacje, pragnienia, ograniczenia, sposób, w jaki stawiasz siebie w świecie. Przestajesz błagać o miłość i zaczynasz przelewać. Nie dlatego, że znalazłeś kogoś, ale dlatego, że w końcu odnalazłeś siebie. A to spotkanie jest święte. Nie potrzebuje publiczności, nie zależy od oklasków, tylko prosi o obecność twoją. Bo nikt nie przyjdzie cię ocalić, ale możesz i musisz wybrać siebie teraz, wybrać wrócić do marzeń, wybrać powiedzieć nie, wybrać pokazać ból bez wstydu, wybrać pokazać się nawet mając lęk, wybrać nie mieścić się więcej, wybrać nie milczeć już więcej. Czy czujesz, co przyjdzie później? Po odwadze? Przychodzi wolność, przychodzi miłość, która nie wymaga ofiary, przychodzi cisza, która przyjmuje, a nie tłumi. Przychodzi nowy sposób istnienia, lekki, mocny, dostrzegalny. Ale żeby to osiągnąć, musisz odpuścić sobie myśl, że bycie mniej cię chroni. Nie chroni, tylko opóźnia ból, tylko wydłuża pustkę, tylko utrzymuje przy życiu więź, która już dawno cię opuściła. I teraz, gdy to zauważyłeś, nie możesz już tego ignorować. Nie można dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Nie można już udawać, że jesteś w stanie to znieść, bo już nie dajesz rady.
I to jest w porządku. Nie musisz znosić wszystkiego, musisz żyć. A życie wymaga odwagi, by zerwać ze wszystkim, co sprawia, że czujesz się mało. Więc jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie już zdecydowało. Koniec z kurczeniem się. Koniec z porzucaniem siebie. Koniec z przełykaniem bólu, aby utrzymać złamane więzi. Teraz zaczyna się coś innego. Teraz zaczyna się czas, aby być całym sobą. Bez przeprosin. Bez tłumaczenia się. Bez ukrywania się. Nadszedł czas, aby zająć przestrzeń, która jest twoja. Głęboko odetchnąć i powiedzieć: wracam, wracam do siebie. Nawet jeśli nikt tego nie zrozumie, nawet jeśli będzie bolało, nawet jeśli będę musiał zacząć od zera. Bo to, co przyjdzie po tym powrocie, to prawdziwe życie. Nie przetrwanie, nie występy, nie ciągły wysiłek. To obecność, to lekkość, to wzajemność. To uczucie dostrzegania siebie w każdym geście, w każdym słowie, w każdej ciszy. Zasługujesz na to. Nie dlatego, że wszystko zrobiłeś poprawnie, ale dlatego, że jesteś człowiekiem, a człowieczeństwa nie da się negocjować. Jeśli to do ciebie trafiło, czy napisz tutaj: potrzebowałem to usłyszeć. Niech ten moment świadomości zostanie zapisany. Nie jesteś sam. Wiele osób przeżywa ten sam przebudzenie i to w tej przestrzeni się spotykamy. Opowiedz mi, w którym momencie zauważyłeś, że stajesz się mało? Twoja historia może zainspirować innych tutaj. A jeśli poczułeś, że ta wiadomość dotknęła twojej duszy, subskrybuj kanał teraz. Ta rozmowa się nie kończy, wręcz przeciwnie. Dopiero zaczynamy. Kliknij przycisk subskrybuj, włącz dzwonek powiadomień i zostaw swoje lubię to, bo im więcej interakcji, tym więcej treści dociera do osób, które również czują się niewidzialne. I obiecuję ci, kolejne filmy poprowadzą cię jeszcze głębiej w tym procesie odnajdywania siebie. To był tylko pierwszy krok. W następnym pójdziemy jeszcze głębiej. Czekam na ciebie tam.